Hej, witam Cię w wyjątkowej przestrzeni afirmacji dla artystów. Twórcza moc i pasja. Usłyszysz słowa, które pomogą Ci wzmocnić wiarę w Ciebie i w Twoje artystyczne możliwości. Teraz usiądź wygodnie, zadbaj o spokojną atmosferę, by nikt Ci nie przeszkadzał. Weź głęboki wdech i powoli wydech. Pozwól sobie na chwilę relaksu. Zanurz się w tych inspirujących afirmacjach i poczuj, jak Twoja twórczość nabiera nowej, niezwykłej energii. Jestem artystką, która tworzy z miłością i głęboką pasją. Każda moja praca to wyraz autentycznego piękna i emocji. Z łatwością przekształcam moje wizje w dzieła sztuki, które inspirują innych. Moja sztuka ma moc poruszania serc i dusz. Jestem pewna swoich umiejętności i tworzę z niezachwianą wiarą. Moje dzieła przyciągają uwagę, zachwyt i uznanie. Tworzę z lekkością i radością, wiedząc, że moje talenty są wyjątkowe. Moja praca zasługuje na najwyższe uznanie i podziw. Każde dzieło, które tworzę, ma swoją unikalną historię i znaczenie. Moja sztuka wzbudza głębokie emocje i zostaje zapamiętana na długo. Tworzę dzieła, które inspirują innych do odkrywania piękna i emocji. Każda decyzja, którą podejmuję jako artystka, prowadzi mnie do spełnienia. Moja sztuka ma znaczenie, a moja historia inspiruje innych. Mam pełne prawo realizować swoje marzenia i żyć w zgodzie z moją pasją. Wyrażam siebie poprzez sztukę w sposób autentyczny i odważny. Jestem artystką, która zmienia swój świat i świat innych. Moja pewność siebie wzrasta z każdym pociągnięciem pędzla. Moje dzieła emanują światłem i energią, która płynie z mojego wnętrza. Każdy dzień przynosi mi nowe inspiracje i kreatywne pomysły. W pełni ufam swojemu procesowi twórczemu i podążam za intuicją. Moja sztuka promienieje autentycznością i szczerością. Moje umiejętności artystyczne są moim największym skarbem. Moja wizja artystyczna jest unikalna i niezaprzeczalnie wyjątkowa. Moje dzieła są pełne życia, energii i magii. Umiem wzbudzać emocje za pomocą swojej sztuki. Wyrażam swoje wewnętrzne piękno poprzez swoje dzieła. Moja sztuka rozwija się wraz z moją pasją i zaangażowaniem. Jestem w pełni gotowa na sukces i docenienie mojej pracy. Moja twórczość wyróżnia się swoją głębią i światłem. Zasługuję na wszelkie uznanie, które otrzymuję za swoją sztukę. Moja pewność siebie wzmacnia moją kreatywność. Każde moje dzieło jest odbiciem mojej duszy i unikalnej wizji. Tworzę z przekonaniem, że moja sztuka ma pozytywny wpływ na świat. Moja sztuka wyraża moją miłość do życia i pasję do tworzenia.
Każdy szczegół mojej pracy odzwierciedla moją wizję i emocje. Mam dar tworzenia sztuki, która porusza i inspiruje innych. Jestem dumna z tego, kim jestem jako artystka. Moje dzieła oddają głębię i autentyczność mojej duszy. Moja sztuka jest moją siłą i moją dumą. Moje umiejętności i pasja prowadzą mnie do spełnienia. Każdy etap procesu twórczego jest dla mnie radosną podróżą. Jestem spokojna i skoncentrowana, a moja wizja staje się rzeczywistością. Moje dzieła są potężnym wyrazem mojego wnętrza. Tworzę w zgodzie ze sobą, dając światu to, co jest we mnie najlepsze. Zasługuję na sukces i z wdzięcznością go przyjmuję. Moja sztuka przemawia językiem emocji, piękna i prawdy. Każde moje dzieło jest pełne siły, światła i magii. Wyrażam siebie poprzez sztukę w sposób szczery i pełen odwagi. Tworzę z pasją, która prowadzi mnie do spełnienia moich marzeń. Jestem gotowa na nowe możliwości, które przynosi mi moja twórczość. Każdy dzień jest okazją, by wzrastać jako artystka. Moje dzieła są żywym dowodem na piękno i moc mojej kreatywności. Moja twórczość inspiruje i zachwyca innych. Mam w sobie wszystko, co potrzebne, aby tworzyć z sukcesem. Jestem artystką sukcesu, a moja praca emanuje miłością i pasją. Moje dzieła są nasycone energią i światłem, które przyciągają uwagę. Każde pociągnięcie pędzla wzmacnia moją wiarę w siebie i moje możliwości. Moje dzieła są odbiciem mojego wyjątkowego wnętrza i niepowtarzalnej wizji. Moja sztuka zmienia życie i wnosi piękno do świata. Tworzę z radością, wiedząc, że to, co robię, ma głęboki sens.
Dziękuję, że byłeś, byłaś tutaj i słuchałaś tych afirmacji. Pamiętaj, że najlepiej powtarzać je codziennie przez co najmniej dwadzieścia jeden dni, ale kluczem jest zawsze praca nad Twoim self-konceptem, czyli tym, jak postrzegasz siebie. Te afirmacje stworzyłam z myślą o artystach i artystkach, aby regularne ich słuchanie pomogło Ci wzmocnić Twoją pozycję twórcy w swojej głowie i w swoim sercu. Zapraszam Ciebie również na mojego Instagrama, Pełna Blasku. Tam znajdziesz jeszcze więcej inspiracji i pozytywnej energii. Dziękuję Ci również za każdą łapkę w górę i każdy komentarz. To naprawdę pomaga twórcom takim jak ja dotrzeć do większej ilości osób. Jeśli te afirmacje mogą pomóc Twojej przyjaciółce, przyjacielowi, artyście, podeślij im ten filmik. Do usłyszenia.